Radio Plus. Sedno sprawy.
Włodzimierz Czarzasty, przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dzień dobry, witam serdecznie.
I Lewica również, jeden z liderów. Dzień dobry Państwu, dzień dobry panie redaktorze.
Oczywiście, jeden z trzech liderów. Kandydat na marszałka Senatu jest już ustalony. Wczoraj spotkał się pan z Grzegorzem Schetyną, Włodzimierzem Kosiniakiem, Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. Dlaczego to senator Koalicji Obywatelskiej, profesor Tomasz Grodzki? Jestem kandydatem.
Proszę pana, jeżeli chodzi o to, dlaczego senator Koalicji Obywatelskiej i Platformy, dlatego, że mają najwięcej senatorów. Co prawda pakt senacki przedstawiony przez Lewicę zaakceptowany dał im tych senatorów i my żeśmy nie żądali dwudziestu senatorów i P S L nie żądał dwudziestu senatorów e, wystawionych. No ale ostatecznie tak się zdarzyło, że oni mają najwięcej senatorek i senatorów i uważamy, że to jest dobry pomysł.
I z tej czterdziestki trójki akurat profesor Tomasz Grodzki.
Co więcej, pan Grzegorz Schetyna, to po, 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 po następne pan Grzegorz Schetyna został również upoważniony do rozmowy z e, senatorami niezależnymi, dlatego że uważamy razem z Władkiem Kosiniakiem-Kamyszem, że w prezydium Senatu powinien być, i zacznę, przedstawiciel PiSu, bo trzeba budować normalne, rozsądne standardy, e, przedstawiciel Platformy, niezależnych, e, P S L u i Lewicy.
Dlaczego? Mhm. Wicemarszałek państwa zdaniem Senatu, tak?
To żeśmy ustalili. Co do kandydatury się nie odniosę, pan wybaczy, dlatego że
Potwierdza pan tylko, że to jest senator Platformy, tak?
tak, potwierdzam, natomiast y, osoba wskazana przez Platformę, natomiast i zaakceptowana przez nas, dlatego tego nie zrobię, bo po pierwsze tak się umówiłem z panem Kosiniakiem i Schetyną, a po drugie konferencja jest o dziewiątej trzydzieści w Sejmie, na którą serdecznie zapraszam.
To zmieńmy temat w takim razie, czy Lewica ma problem z wyłonieniem kandydata na prezydenta? Bo jeszcze jakiś czas temu mówiło się, że to będzie Robert Biedroń, zdawało się to pewne wręcz.
Żadnego. Ale proszę pana, ro,
Teraz chyba już coraz mniej.
różnica między naszą formacją a innymi jest taka, że o nas się mówiło, a nie my mówiliśmy. My nie mieliśmy przecieków, my nie mieliśmy różnych historii. Proszę państwa, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie, to pan w Radiu Plus mówił, że Robert Biedroń byłby dobrym kandydatem na prezydenta i dokładnie taką wypowiedź pamiętam.
No i, i dobrze, ale to nie jest skazanie. W związku z tym Lewica ustaliła sobie taką rzecz. Po pierwsze, musi powołać klub parlamentarny. Powołaliśmy, dadam.
Mhm.
Po drugie, y, musieliśmy y, porozdzierać wszystko.
A tak do rzeczy, kandydat.
No dobrze, no ale proszę pana, kandydat za chwilę. To wszystko jest za chwilę. To znaczy, my nie jesteśmy...
Ale to dzisiaj może pan powiedzieć, kto byłby najlepszy? To jest ciągle Robert Biedroń faworytem.
Nie, proszę pana, dlatego... Nie. Proszę pana, ale my tak nie pracujemy. Mam do pana prośbę, bo pana bardzo cenię i szanuję. Niech pan nie wymusza decyzji na formacjach politycznych.
To jest tak.
Ja informację tylko wymuszam, a nie decyzję.
Chcieliśmy uporządkować. Chcieliśmy, upo- chcieliśmy uporządkować Sejm i Senat. Zrobiliśmy to, powołaliśmy wspólny klub, chociaż pan pamięta, wszyscy mówili, nie, to w ogóle niemożliwe i w ogóle.
Mhm, że razem deklarowało, że wspólnego klubu nie będzie.
Spokój. Na lewicy to jest jedyna formacja, w której jest uśmiech, spokój i dystans. Powołaliśmy to. We wtorek, mamy nadzieję, skończymy dyskusje związane z Sejmem i Senatem. Zakończymy to. Przejmiemy, przejdziemy do dyskusji, które ustawy z pakietu, które żeśmy zapro- zaproponowali, mają być pierwsze przedstawiane w Senacie bądź w Sejmie. Ten okres będzie trwał tydzień, dwa. Podejmiemy decyzję. Wtedy podejmiemy decyzję o sposobie dochodzenia do kandydatury prezydenta bądź prezydentki.
Czyli to będzie grudzień, tak?
Tyle.
Jeżeli dobrze te tygodnie mniej więcej policzyłem.
Tak, bo Adrian, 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 Adrian Zandberg chyba to zapowiedział, w związku z tym, ponieważ mówimy jednym głosem, to będzie to na pewno oczywiście ten rok i na pewno to gwarantuję Państwu, bo w tej sprawie już jest decyzja, to będzie wspólny kandydat i jedziemy jak jedna pięść.
Mhm. Jedna pięść. Chociaż dwie pan pokazał, panie przewodniczący.
No ale dwie połączone.
Panie przewodniczący, to jeszcze trzecią wypadałoby dołożyć w takim razie.
No tak, o tutaj, tak zrobiłem.
Panie przewodniczący, no może kobiecie wypadałoby dać no, taką rolę zaszczytną, bo nie funkcję póki co, no bo macie trzech liderów mężczyzn, pan będzie wicemarszałkiem Sejmu, szefem klubu jest Krzysztof Gawkowski, to tak mało równościowo wszystko wygląda.
Proszę pana, ale my nie traktujemy, ale, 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 ale e, my nie podchodzimy do tego w ten sposób, że kobietom wypadałoby coś dać. My uważamy, że kobiety po prostu powinny, powinny brać.
No parytety to chyba właśnie mniej więcej na tym polegają, że, że trzeba coś dać dlatego, że są kobietami.
No ale, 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 ale jaja. Proszę pana, po pierwsze...
Nie?
Nie. A mogę grzecznie odpowiedzieć na nie?
Jasne.
Proszę pana, po pierwsze zgłosiliśmy panią Gabrielę Morawską-Stanecką na wicemarszałkinię. Po drugie, chciałem powiedzieć, że w prezydium naszego klubu parlamentarnego jest sześć kobiet i czterech mężczyzn.
Mhm.
Dajcie spokój, tak? Już my na, po trzecie jeszcze...
No, wiceprzewodniczący klubu, to zdaje pan sobie sprawę, jeden z kilkorga, jak to jest zaszczytna funkcja.
Po, proszę pana, pierwszy wiceprzewodniczący, ponadto wydaje mi się, że to zależy od tego, jak kto traktuje kobiety i jak do tej sprawy podchodzi. Mieliśmy najwięcej na listach kobiet ze wszystkich klubów parlamentarnych i mamy, i mamy procentowo najwięcej, w związku z tym kłaniam się przed pana tezą, ale troszeczkę ona jest nieprawdziwa.
I w Sejmie też procentowo najwięcej, to prawda. Panie przewodniczący, wiosna nie doczeka już wiosny, połączy się z Sojuszem Lewicy Demokratycznej?
Nie, to nie będzie taka sytuacja. Ani wiosna nie, nie doczeka wiosny, ani S L D nie, do, nie doczeka też wiosny. Podjęliśmy, podejmujemy, jesteśmy w trakcie podejmowania e, decyzji o tym, że będziemy bardzo blisko współpracowali i prawdopodobnie e, konsekwencją tej decyzji będzie e, powołanie nowej partii. Tyle na zasadach równych, na zasadach rozsądnych, bez nikogo ważniejszego, bez nikogo mniej ważnego. Tak pracujemy.
Aha, ale, ale nie żal panu trochę tego szyldu S L D? No w końcu z długą historią całkiem.
Proszę pana, ale ja, <clears throat> ja się...
Partią S L D jest no coś koło dwudziestu lat, prawda?
Tak, oczywiście, tylko wie pan, ja się nauczyłem jednej rzeczy i jestem co do tego naprawdę przekonany po tych wyborach i od dwóch, trzech miesięcy i to chyba nie jest głupie.
Mhm.
Im więcej się daje, tym więcej wraca. Jak my byśmy poszli sobie pod szyldem tylko i wyłącznie jednej partii, jednej partii w tych wyborach, to obawiam się, proszę pana, to ja się obawiam, że ani Wiosna, ani Razem, ani S L D by w Sejmie nie było i Lewicy by w Polsce w, w Sejmie nie było.
No tyle byście nie mieli, to jasne. Ale panie przewodniczący, ale starsi koledzy jak Leszek Miller, Aleksander Kwaśniewski i jeszcze paru można by wymienić, nie będą mieli pretensji, że pan ten sztandar S L D wyprowadzi gdzieś głęboko do szafy schowa?
Ponieważ żeśmy się połączyli, proszę pana, szanujemy, szanuje, szanujemy wszystkich naszych premierów, szanujemy naszego najlepszego w Polsce prezydenta. Pan Aleksander Kwaśniewski pomagał nam w sposób niesłychany w kampanii wyborczej. Niesłychany. Był w kilkunastu miejscach. Kłaniam się, będę dziękował jutro na Radzie Krajowej w tej sprawie.
Mhm.
Pan Marek Belka to samo, pan Liberadzki to samo, pan Leszek, pan Leszek Miller pomagał nam w Wielkopolsce, e, pomagał też sobie, bo jest członkiem tej partii.
Żalu nie będą mieli.
Proszę pana, złego słowa o premierach i o prezydencie nie od Czarzastego.
To jeszcze jedna sprawa. Jedna, jeden z pierwszych projektów Lewicy w Sejmie to ma być ten dotyczący aborcji, czyli do dwunastego tygodnia e, ciąży aborcja na życzenie.
Nie, jeden z pierwszych, jeden z pierwszych projektów, jeden, jeden, no, wie pan, liderów trzeba słuchać.
No tak zapowiadają politycy wasi.
Jeden z pierwszych projektów w Sejmie to będzie na pewno projekt dotyczący leków, leków za pięć złotych.
Ale ten też złożycie, prawda?
Ten też złożymy.
To panie przewodniczący, mam w tej sprawie kilka pytań w takim razie.
Na...
Kiedy zaczyna bić serce dziecka?
No proszę bardzo.
Czy pan ma taką wiedzę? Serce dziecka w brzuchu matki.
Proszę pana, ale dyskusja na temat tego, jakie kto ma poglądy w tej sprawie, odbyła się milion razy. Ja państwa informuję i pana informuję.
Ale to chyba jest ważna wiedza, jak się w takiej sprawie chce podjąć decyzję.
Będziemy, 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 będziemy wnosili. Uważamy, że kobieta ma prawo do wolności, również w ramach tej wolności jest, jest prawo, jest, jest prawo, tak, jest, proszę, proszę pana, proszę pana, e, uważamy, że kobieta ma prawo do dwunastego tygodnia dokonać aborcji i będziemy, i będziemy e, za tym głosowali.
Ale to, panie przewodniczący, pokażę panu zdjęcie. To jest dwunasty tydzień y, ciąży. Widzi pan głowa, ręce, nogi. Uważa pan, że to dziecko nie ma prawa do życia? Na pewno? I takie dziecko y, zabić, tak? Ale panie przewodniczący, no widzi pan to zdjęcie. Są y, ręce, nogi, głowa, to dziecko ssie kciuk już w dwunastym tygodniu.
Proszę pana, ale ja jeszcze raz panu, ja, e, tak, proszę pana, tak, proszę pana, e,
Bywa, że się uśmiecha, jak dzisiaj czytałem. Można zobaczyć na twarzy czasami uśmiech. I to jest decyzja kobiety, naprawdę. Pan jest młodym dziadkiem.
proszę pana, proszę pana, e, uważamy, że kobiety mają prawo do wolności. W ramach tej wolności jest również prawo do swojego ciała. W związku z tym uważamy, że mają prawo do dwunastego tygodnia dokonać decyzji w sprawie aborcji i oczywiście szanuję pana poglądy, szanuję, szanuję, proszę pana, na mnie, na mnie, na mnie wszystko robi wrażenie, ale wrażenie również na mnie robią prawa wolnościowe kobiet.
Ale nie robi na panu to wrażenia, naprawdę, jak pan patrzy na takie zdjęcie? U S G w dwunastym tygodniu?
W związku z tym, że tak powiem,
Aha. A prawo wolnościowe tego dziecka?
proszę pana, jeszcze raz panu mówię, każdy ma prawo w tej sprawie mieć swoje poglądy.
Mhm.
E, moja formacja, e, Lewica, ma właśnie takie poglądy i będziemy po prostu bronili. Formacje, które uważają inaczej, niech bronią swojego zdania. Nie będzie w moim, w moich przemówieniach w takich sprawach żadnej agresji. My mamy taki program. Ludzie, którzy na nas głosowali, wiedzieli o tym, że jasno o tym mówimy. W związku z tym, proszę Państwa, zrobimy to, co żeśmy deklarowali.
I tu stawiamy,
Jeżeli ktoś ma inne poglądy, będzie głosował po prostu przeciwko temu.
i tu stawiamy kropkę. Włodzimierz Czarzasty, przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej, jeden z trzech liderów Lewicy.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Dobrego dnia panu, państwu życzę.
Dziękuję.
Do usłyszenia i zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Radio Plus. Sedno sprawy.